Gatomas tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem przedstawia tajemnice i ciekawostki G T A The Lost and Damned. Witajcie, to jest mój pierwszy odcinek tajemnic i ciekawostek G T A, proszę o nietraktowanie mnie surowo, no to zaczynamy. Pierwszą ciekawostką jest dziwna jazda naszego głównego bohatera, to znaczy cały czas jedzie mimo uderzenia w mur albo samochód, nie spadamy z motoru, co w poprzednich częściach serii kończyła się tak zwany glębą. Oto parę obić.
What happened? Not this again! Damn! No!
Następna ciekawostką jest ściana chwały w naszym klubie The Lost. Wisi tam portret naszego kolegi Lee Joe. Kurwa nie tu.
Who's got the beer? Don't make me shoot you!
Oto i on. Prawda, że przystojny. No to wracamy na ulicę. To był mój pierwszy odcinek tajemnic i ciekawostek. Wiem, że nie był on taki jak Gorala i Williego, których pozdrawiam, ale staram się i z biegiem czasu bałczę się robić perfekt. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam na następny odcinek TLaD.